Zamknij teraz oczy. Oddychaj spokojnie. Pozwól, by ten moment był tylko między mną a Tobą. Jestem tu. Jestem Jezus. Nie musisz nic mówić. Wystarczy, że jesteś. Przychodzę dziś do Ciebie spokojem. Nie przynoszę osądu. Nie przynoszę wyrzutów. Przynoszę światło. Przynoszę pokój. Przynoszę miłość. Widzę Twoje zmęczenie, słyszę Twoje milczenie. Każda łza ma znaczenie. Każda walka jest mi znana. Nie jesteś niewidzialny. Nie jesteś sam. Dotykam dziś Twojego serca, delikatnie, z czułością. To, co Cię boli, powierz mi. To, co Cię obciąża, zostaw mi. To czysta miłość. Miłość, która nigdy się nie kończy. Miłość, która zawsze wraca. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Jan 14:6. I chcę być Twoją drogą. W Twoim zmęczeniu jestem. W Twoim lęku jestem. W Twoim nowym początku jestem. Błogosławię Twoje życie. W Twoich ranach zobaczę siłę. W Twojej ciszy odnajdziesz mój głos. Wybrałem Cię i każdego dnia wybieram Cię na nowo. Jeśli ta modlitwa poruszyła coś w Tobie, podziel się. Napisz w komentarzu jedno słowo, które dziś usłyszałeś w sercu. Zostaw znak wiary, jeśli ta chwila była dla Ciebie ważna. I prześlij ten głos pokoju komuś, kto dziś potrzebuje obecności. Niech ten mały gest stanie się modlitwą.